Dzień dobry, dzień dobry, to Antoni Kubicki. Witamy w studiu Piasek! Witamy w studiu, tutaj Piaskowy Mentos. A my właśnie się przenosimy do Filipa Knapa, który daje wywiad z no, naszymi młodymi zawodnikami. Dzisiaj się dużo działo.
Cześć, właśnie skończyłeś trening, tak?
Tak.
I mieliście grę końcową?
Tak.
Wygrała twoja drużyna, czy przegraliście?
Przegraliśmy.
Przegraliście ile?
3-2 w karnych, czy 4-3?
Bo były karne, tak?
Nie, 3-2 w karnych. Były karne 1-1.
No dobrze, a jak ci się podobał trening?
Fajny był.
Fajny? Ciężki?
No.
A co ci się najbardziej podobało?
Myślę, że mecz końcowy.
Mecz końcowy, a co ci się najbardziej nie podobało?
Nie wiem.
Wszystko ci się podobało?
Tak.
No i Sigma. Koniec. Dla Żeliexpress Filip Knap.
Dobrze, dobrze, bardzo fajnie. Teraz się przenosimy do Wojtka Ciećwierza, który nam coś opowie o pinach. Ja już tam będę.
Koło mnie znajdują się bardzo mili ludzie, którzy właśnie skończyli robienie pinów, którzy robili no, jakieś tam pierdoły inne. Jedni z Legią, a jedni z Football Talents. I jedni tak samo z Delmą, z takim masłem. Dla Żeliexpressu Wojtek Ciećwierz.
Dobrze, a teraz się przenosimy do Tomka Olewniczaka, który właśnie zapowiada nam bardzo fajną rzecz na tamtym boisku, czyli turniej 1 na 1.
Dzięki, Kubek, za przełączenie. Jesteśmy właśnie na turnieju 1 na 1 2000, rocznika 2011 i rocznika 2012. Właśnie jest rozgrywana 1/8 finału. Jesteśmy już po fazach grupowych i na szczęście mi udało się wyjść z drugiego miejsca. Jak widać, mecze są bardzo cięte i nikt nie daje tutaj za wygraną.
To prawda.
No, tutaj mamy na przykład kolegę, który wyszedł z grupy, prawda?
Tak.
No, dobrze. Dla Żeliexpressu Tomek Olemczak.
Dobrze, teraz się przenosimy do Antoniego Pałysza, który przeprowadza wywiad z zwycięzcą tego turnieju.
No tak, ty! Zaraz. A, dobra, już wiem. Już mogę? Jesteśmy po turnieju 1 na 1 rocznika 2011-2012.
Przejazd, bo sprzęt noszę.
Jest z nami Emil Skolimowski,
Jeszcze piłka!
czyli zwycięzca całego turnieju. Jak wrażenia?
No, turniej był bardzo trudny, naprawdę bardzo wymagający. Wszyscy dawali z siebie wszystko. No i naprawdę wszyscy
Jeszcze czapeczki.
Siemania!
mogą być z siebie dumni.
A kto był drugim finalistą?
Sergiusz.
Sergiusz.
Kęs.
Maciek!
No dawaj.
Dziękuję za przekazanie głosu dla Żeliexpress Antek Mały.
Widzimy się w studiu. Teraz przenosimy się do siatkonogi, o której opowie nam nieco więcej Antoni Tokarski.
Dzień dobry Emilku, dzień dobry Morali. Mam wywiad ze zwycięzcami turnieju w siatkonogi. Emilku, jak ci się grało?
No, <laughs> grało się dosyć tak.
Łatwo.
Nie no, może nie łatwo, no ale bardzo, bardzo przyjemnie. Jakby było bardzo fair play, nikt się jakoś za bardzo nie awanturował, więc nawet spoko.
Jak ci się grało, Morali?
No, z niektórymi przeciwnikami było naprawdę jakby łatwo, a z niektórymi <laughs> na przykład takim Tomkiem i Matiejem to było bardzo trudne.
A jak się grało w finale? Ciężko czy nie?
No, tak nie wiem, no. Myślę, że wygraliśmy 6-12, no ale myślę, że mecz był nawet ciężki.
To samo pytanie.
To sama odpowiedź.
No i czy zasłużyliście na wygraną?
Oczywiście.
Dla Żeliexpressu Antoni Tokarski.
Teraz przenosimy się do Janka Pyzla, który też nam nieco opowie o turnieju, który zrobił, no który po prostu miał rocznik 14, chyba jeszcze 15 i 13, nie, 13 nie miał. Opowie nam po prostu co nieco o tym turnieju, my już się tam do niego przenosimy, ja tam będę.
Właśnie znajdujemy się na konkursie Slalom Gigant ze zwycięstwem Tymkiem Niewiadomskim.
Polska górą!
Tymek, co powiesz o tym konkursie i czy podobało ci się w ogóle i co?
Podobało mi się. Uważam, że to było jeden z najbardziej wyrównanych turniejów na tym obozie, ponieważ różnice wygranych były o milisekundę.
No, mów coś jeszcze. No, mów coś jeszcze.
No, a trzecie miejsce miało 25-30,
A kto miał drugie miejsce? No powiedz, no powiedz.
Drugie miejsce miał Nikodem Gocel, a trzecie miał Tomek Pyzel.
A coś jeszcze? Okej. No i co? I coś jeszcze powiesz?
Różnice były tak małe, że nie nazwałbym tego zwycięstwem.
No i dobrze.
Ała! Czekaj! To wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszamy jutro. Do usłyszenia, Antoni Kubicki.
I Piasek!
I jedź mi z tobą. Do widzenia.